Siemano, ja jestem Piozam, a jak widzicie, nowa gra niedawno miała sobie premierę, Ghost Watchers. Ja już z moją ekipą trochę pograłem w tę grę, mogę ją ocenić już nawet. Mam, jak widzicie, mam czwarty level, już prawie piąty, chyba że to jest trzeci, a prawie czwarty, nie. To jest chyba raczej prawie piąty level. 2000 już jakby zebrałem. Powiem wam tylko tyle. Na samym początku pierwsza gra może wydawać się trochę straszniejsza. Zresztą tak samo jak pewnie nie byliście na streamie, ale był stream z tej gry na Twitchu, już nawet dwa takie streamy były. Gra na samym początku może lekko straszyć, ale no trzeba się nauczyć nowej mechaniki. Gra ogólnie jest bardzo śmieszna, jak dla mnie ma śmieszne momenty, ma trochę straszne momenty, ale w większości to są nawet takie mniej straszne niż Phasmophobia, ale fajniej się to gra, tylko trzeba ogarnąć tę mechanikę. I to jest pierwszy odcinek z tej gry. Ze mną oczywiście jest Kapixoo, którego na razie nie będziecie słyszeć, i nowa osoba chyba na moim kanale, chociaż chyba już kiedyś występowała ze mną na tym kanale z ekipą w odcinku Phasmophobii, czyli Julciuś, tak zwany nie. A dobra, ja dołączę do gry, oni się przywitają. Może tak. Połącz. Kod lobby już mi wysłali, więc robię coś. Okej. Dobra, możecie się teraz przywitać. Siema Kapi.
Siemaneczko.
No i Julka, która jest zmutowana. I może jej nie być słychać. To jest najstra gra. Dobra, to chwilę na nią poczekamy i za chwilę się znowu widzimy. Dobra, jak widzicie, jesteśmy w tej nowej grze. To jest tak jakby van, tylko że w tej fajnej grze Ghost Watchers widać nawet miejsce kierowcy, proszę bardzo. Pewnie zastanawiacie się, co to jest. To jest do Pokeball, do chwytania ducha i na takie potrzebne rzeczy do zrobienia tego. Mój standardowy setup jak na początek, czyli miernik cząstek i termometr. Tutaj są różne inne rzeczy do łapania ducha. W trakcie to wszystko będziecie wiedzieć, o co w tym chodzi. A tymczasem co? Mam nadzieję, że to jakiś demon może być.
Ja zaczynam. I na start jakiś straszny dźwięk był.
My już mamy. Ale to tak w każdej grze jest.
A. Po prostu nigdy nie wchodzę pierwszy do domu chyba.
No, ja zazwyczaj pierwszy wchodzę, bo to w sumie nie jest.
Powiem tak. W standardowym miejscu nie widzę śladów stóp, więc możliwe, że znowu nie będzie.
No, ale poszukaj.
Idę szukać.
Nie wiem, jak dla mnie ta gra jeszcze wymaga trochę dopracowania, no bo na przykład z latarki światło przez podłogę tak po prostu sobie przychodzi.
No, trzeba to dopracować jeszcze. Niektóre z tych rzeczy. Ale gra jako wczesny dostęp
O, duch tutaj lusterko plantuje. No, lusterko. Ja mam lustro.
jest nawet spoko. Jedyna wada w tym jest taka, że nie można mieć naraz latarki i jakiegoś przedmiotu, czyli na przykład tych cząsteczek. To jest jedyna chyba większa wada, chociaż jest tak widno, że nie trzeba mieć tego.
Dobra, potwierdzone info, nigdzie nie znalazłem śladów stóp.
Dobra, czyli to może być Chińczyk chyba.
Lusterko.
Dobra, na szczęście to nie będzie dziecko i ciemność, czyli najbardziej już taki przehypowany duchy, bo już mieliśmy je najczęściej chyba. I mam dwójkę.
Tak.
Okej, dwójka już była.
Dobra. Dwójka? MF2?
Ta MF2 była.
Poltergeist.
O!
Ciekawie.
Całkiem spoko. Tylko sprawdźmy, czy to jest, czy wiesz.
Czy to jest 100%, bo wcześniej była trójka, nie, czwórka, a była tak naprawdę piątka.
Na razie.
Albo tak naprawdę może być MF3, okej.
Trójka. Trójka.
Wisielec.
Wisielec. O kurde.
Wisielec. Oj, dobra, pierwszy duch.
Jeszcze nie mieliśmy tego ducha.
Tak, pierwszy raz ten duch.
Idealnie na odcinek.
A gdzie ty miałeś tego MF-a?
Pod schodami.
O! 15% tu miałem. No i się przestało ładować, bo ducha nie ma blisko. A, ruszył obrazem.
O kurde. Obraz strącił. No, zakładam, że MF3 zostanie, więc wisielca daję.
Ty, a pierwszy raz tu widzę rozbite kawałki szkła. Czy nie, to nie są kawałki szkła.
Ja widziałem je wcześniej, ale to są zawsze. To ze ściany chyba tynk leci, bo to jest...
Chyba tak.
Bo zobacz, to jest tutaj wyżej, widzisz? Ściana jest rozwalona.
Sufit bardziej, ale no tak.
Znaczy, a, sufit, sorry. No, zostawiam na stole MF-kę.
O, 25% w kuchni.
Będzie przychodził.
Ładuje się w kuchni.
Dobra.
No i się przestało. 60. O, dobra. No i co jest z tym? 8. O, o, o. No ładuj się. Tam.
Idę zabrać zabawkę do samochodu, żeby był quest. I zostawiam radio. Ghost, can you talk?
100, 500.
Ghost, can you talk? 100 500.
Tak.
Młody, średni.
Okej.
Okej.
Okay. Temperatura.
O, MFK jest.
Gdzie?
Jest trójka.
A. Minus 14 stopni, jak coś. Czyli tak, to musi być wisielec.
Tak, tego już nie potrzebujemy.
No, ale i tak. Chciałem się upewnić.
Okej. Nie, jest trójka ewidentnie.
Dobra.
Pierwszy wisielec.
Tak, pierwszy wisielec, ciekawy. Ciekawy duch.
Jeszcze takiego nie łapaliśmy i nie wiemy w sumie jak...
Daj tą dużą latarkę. No po prostu tak, o, no prawie idealnie.
Biorę zabawkę przeklętą.
Ghost, can you talk? Can you talk? Płaczę.
O! Jumpscare mam.
No i zasięgnął.
Porwał mnie. Tak.
Na tym polega ta gra.
Ja pierdzielę.
Płacz. Spokojny, zaniepokojony.
Nienawidzę tego. Płacz?
Ghost, can you te... Ech, ja znowu zapomniałem tej komendy, która to była. Can you take wood doll? Ghost, take the wood doll. Trójka. Take the wood doll. Ghost, take the wood doll. Czasami te itemy potrzebują czasu, bo tak czasami leżą, leżą, ale...
No. Nie wiem, ja biorę krzyż, bo już teraz nie jestem pewien, czy mnie nie zabije. MFK znowu. I znowu trójka.
Dobra, wisielec...
A nie, teraz jest dwójka. Chyba.
Okej.
O, teraz jest trójka.
Też wezmę krzyż. Lub sobie po prostu dokupię. Albo
Niestety to jest ewidentny wisielec.
kadzidło. Dobra, no potrzebujemy, żeby ruszył chociaż tymi, tak? Bo tabliczka może nie działać, a voodoo też może nie działać.
No.
Czy że nie, no wiesz, nie poruszy nic.
Dzisiaj sobie tak czekamy, ale nie wiadomo. Dobra, załóżmy, że nie działa i nie działa.
Nie wiadomo, no właśnie.
To jest zaniepokojony i młody. Okej.
Poczekajmy jeszcze chwilę, bo czasami, no, od razu.
A no, on jeszcze tutaj nie jest bardzo aktywny.
No,
Sobie tylko mnie dziabnął na razie.
jak zacznie się pojawiać dopiero, to wtedy może coś takiego będzie.
Pokażę widzom, jak wygląda wisielec.
Come to us, come to us.
To coś takiego. Płaczę.
Mhm.
Może przeczytam, o co chodzi z wisielcem.
No możesz przeczytać, no.
Robert Alton Harris został skazany za niezwykle brutalne zabójstwo dwóch nastolatków. Mężczyzna dosłownie zmusił ich do zabicia się nawzajem. Jak później okazało się w sądzie, nie chciał brudzić sobie rąk w obliczu Pana Boga. Został skazany na karę śmierci przez powieszenie. Zaznaczone cechy zachowania. Może włączać i wyłączać żarówki w pokojach. Porusza przedmioty w pomieszczeniach. Jak to przeczytałem, to wybił żarówkę. Się zniszczył.
Nie, no chyba depnął tylko. Bo ja nie słyszałem tego.
Nie umiem. Ja słyszałem, mam nagrane.
Możliwe.
O!
Mhm.
Okej.
O, spaghetti. Coś chce?
Może świeże. 3 klopsiki.
Tak. Coś się Gdzie jest? A, dobra, tu jest.
Chyba nic nie zrobił nadal.
To ja na razie tak nic. Znowu patrz, no.
Często płaczę.
Dobra, jakbyśmy to wstawiali... Czekaj, to co wyjdzie? Że nie współgra i nie współgra, to młody i zaniepokojony.
No.
Zapal 3 świece w domu, dobra. No, możemy zacząć to robić.
Wejdź po zapalniczkę.
Ale jest też mało aktywny i może dlatego też... Ach, zapomniałem, że to nie ten. 3 świece.
Zobaczymy, czy będzie zaliczać. Tu jest jedna.
Jedna.
Wiem, gdzie jest. Tu jest druga.
Druga. I trzecia mam. I jest.
Okej. To się zgadza.
Tak, to się zgadza. Dalej.
Woda święcona.
Okej, sól i kadzidło. Okej. Czyli woda święcona, musimy poczekać, aż nas skantuje.
Mhm.
Albo się po prostu pojawi. Ale że on jest tak spokojny, to nawet nie wiadomo, czy to jest ten... To poczekaj, bo jakby była inna konfiguracja. Na przykład to, no to też jest zapal 3 świeczki. A ta konfiguracja?
A czego nie. A co musi wziąć, a czego nie musi? Chyba musi laleczkę, tak?
3 świeczki. Czekaj. 3 świeczki. Dobra, zawsze zaczyna się na to samo. I na razie, nie no, nic nie musi wziąć.
No.
Nie, może być, no tak, nic nie musi zrobić z tym. Come to us.
Porwał mnie.
Kurna, ja myślałem, że to się pojawił.
Porwał ją.
Dobra. Zmarnowałem wodę święconą. Się dokupi tak to. Come to us. Ghost.
Ja nie wiem, jak z tego pokoju wyjść w ogóle.
Come to us.
Nie mam w tym pokoju drzwi.
Come to us.
Kurde, teoretycznie on tędy przechodzi, bo MFK hałasuje.
No tak. Ale nadal zobacz, jaki jest spokojny. Show yourself. Nawet nie mówi daj. Tak jak zazwyczaj to robi.
No teraz przeszedł idealnie obok laleczki voodoo i tablicy.
Come to us.
O, gdzieś się pokazał.
Ta, ale gdzie?
Na górze chyba.
Tam pamiętam się zaraz tobie pokażę. Nie?
Nie, nie pokazał się, dziwo.
No jest dziwne. Show yourself. No on tutaj niby jest.
No, właśnie. Nie rusza tym.
Show yourself.
Nie, bo tą wodę święconą też. Woda święcona.
Come to us.
Show yourself. O, zaczyna się, dobra, git.
O, i zaczęło się.
Come to us.
O, i teraz się już tam pokazał.
No, widziałem, ale.
Ej, to mi się rzuca, czy to ten?
Tak, tym się rzuca.
Kurde, mogłem rzucić w niego.
Come to us. Take this voodoo doll. Ghost, take voodoo doll. Zaczyna się. O!
Niech mnie zjumpscaruje.
Atakuje.
Rzucę mu ten pysk.
No, może być głośno, uwaga.
Chyba że mnie zabije.
Musisz rzucić, kiedy będziesz miał hunt. Tego jumpscare'a.
Dzieje się coś. Od rogu do rogu. Tabliczka.
Do drogo, drogę, dobra. Czyli, no tak. Woda święcona i tak nadal jest. Tylko się sól zmieniła, widzę.
Ej no, powinien dostać.
Został.
Okej. Dziwne.
Dobra, czyli teraz ognista sól niby.
Nagrałem go idealnie i rzuciłem obok niego. Tak.
Ale niekoniecznie.
Nagrałem idealnie, rzuciłem obok niego.
Nie wiem, ode mnie dostał na pewno.
Kurde, dziwnie się odbiło to.
Show yourself.
Ognisty sól.
Come to me. Come to us. Come to us. Show yourself. Gdzie on jest? No, już atakuje.
Rzuciłem.
Nice.
Ej, on, kurde, on wisi
Czyli kadzidło teraz.
O Jezu.
tu.
Jezu, ale.
O, podrzucił, podniósł laleczkę.
Podniósł laleczkę?
Tak, podniósł laleczkę.
Czyli kurde, ujawnił na koniec wszystko.
Podniósł.
Czy jest spokojny? A, ukrzyżowanie teraz.
Ukrzyżowanie trzeba teraz mieć. Okej. Trzeba dokupić, okej.
No, krzyżem się nie rzuca, nie?
Nie, wystarczy trzymać i aż cię zaatakuje.
Czyli pod koniec ujawnił wszystko.
Ta, ciekawe. No to tak może być. Właśnie. Dobra. Show yourself. Come to me. Come to us.
Show yourself. Show yourself. Come to me. O.
O kurde, nie.
Ktoś zaraz dostanie.
O! Porwał mnie.
A. Tylko? Naprawdę?
Na dwór mnie wynosi. Wróciłem krzyż. O nie.
Zaczekaj go teraz po drodze.
O jest. Kurde, czemu mnie porwał? Niech mi da spokój. O jest, widzę go. Idzie.
O. Uwaga. Może.
O!
Masz.
Pieprzej.
To fajne. Dobra, teraz wystarczy Pokebola zrobić.
I teraz trzeba iść. No to twój odcinek, czyń honory.
Dobra. Mam nadzieję, że się teraz nie zbaguje.
O nie, będzie mnie huntował. Będzie huntował mnie. O, odejdź.
Okej, gdzie on się teraz respi?
Nie wiem.
Na górze?
Nie, tu jest niby MFK go wykrywa. O, jest na dole. Tu jest. O, jest.
Mamy go.
No i git.
No i mamy go.
Fajny odcinek. Nowy duch.
Tak, jeszcze na koniec zobaczymy kwaterę główną, czy tam poligon doświadczalny, jakoś to się nazywał.
O, chodźmy na poligon, no.
Przy okazji zobaczymy nowe duchy i wam wszystkie pokażę, oprócz niektórych. Nie widzieliśmy tylko topielca i demona chyba.
Mhm.
Albo czy kogoś jeszcze, bo jest 8 duchów? 8 duchów jest.
Nie widzieliśmy jeszcze... A, wampira jeszcze. Wampira, utopionej i demona.
A, wampira jeszcze tak. Okej. Na start mamy Poltergeist, bardzo fajny duch z kapturem. Na tym się zbagowała nasz Pokeball. Pamiętam, to jest... A, fajny wisielec.
Ale wisi. Kurde.
No, dosłownie bardzo fajnie zrobiony. Tutaj, a, dziecko z Czarnobyla. Ciemności. Też fajnie, w ogóle ciemności fajnie wyglądają. Czy tam...
A?
To chyba nie źle powiedziałem, ale nieważne. I tu jest Chińczyk.
Jiangxi.
No, nie wiem, jak to się czyta, ale wiem na pewno, że to jest Chińczyk, zresztą tak było naprawdę, nawet jest napisane, czy tam no, w fabule to jakby tej gry, może tak powiedzieć, że to jest taka letka fabuła, jeśli chodzi o te...
No tak, każdy duch ma jakby swoją historię oddzielną.
No.
I to jest właśnie, że jest z prowincji
Tak.
Chin. Gansu jakiś.
Dobra, więc jeśli chcecie z jakiejś jeszcze innej gry zobaczyć odcinek, piszcie w komentarzach, ja to kończę. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji, ze mną był Kapi i Julka.
Siemano.
No i tak, siema.
Baby, take control now.